Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Pszczelarstwo to rzemiosło rolnicze z wieloletnią tradycją. Obecnie obserwujemy wzrost popularności miodów i produktów pszczelich, a z drugiej strony brak zainteresowania tym zawodem wśród osób młodych. Podstawowym problemem pszczelarstwa polskiego jest mała przeciętna liczebność pasiek oraz wiek pszczelarzy. Najczęściej są to osoby starsze, dla których pszczelarstwo jest rodzajem hobby i stylem życia. Hodowla pszczół wprawdzie nigdy nie była i raczej nie będzie w Polsce powszechna, mimo to warto rozważyć podjęcie jej jako pracy zarobkowej lub dodatkowego źródła dochodu.
W studiu gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy opowiedzieć naszym widzom o zawodzie technik pszczelarz. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Pszczelarstwo może być świetnym połączeniem pracy zarobkowej z pasją, chociaż nie jest to łatwy fach. Pszczelarz musi wybrać miejsce dla pasieki, dbać o ule, pszczoły i odpowiednie rośliny, doglądać pasieki, zbierać miód i organizować sprzedaż. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik pszczelarz powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji R O L zero trzy prowadzenie produkcji pszczelarskiej, zakładania i prowadzenia gospodarstwa pszczelarskiego, wykonywania prac związanych z prowadzeniem produkcji roślinnej, prowadzenia sprzedaży produktów rolniczych i pszczelarskich. W zakresie kwalifikacji R O L zero dziewięć organizacja i nadzorowanie produkcji pszczelarskiej, organizowania i kierowania gospodarstwem pszczelarskim, planowania i nadzorowania prac związanych z prowadzeniem produkcji roślinnej, organizowania i nadzorowania sprzedaży produktów rolniczych i pszczelarskich. Na co dzień planuje, organizuje i prowadzi prace związane z hodowlą pszczół, produkcją wosku, miodu i innych produktów pszczelarskich, nadzoruje produkcję roślinną, zwierzęcą oraz pszczelarską w gospodarstwach pasiecznych, kontroluje obloty pszczół podczas całego sezonu i przegląda ule w pasiece pod względem stanu i siły roju, Pracuje samodzielnie oraz grupowo.
Mam do Pani kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Pszczelarz pracuje w przedsiębiorstwach wytwarzających i przetwarzających miód i inne produkty pszczelne, w przedsiębiorstwach zajmujących się chowem i hodowlą pszczół, w magazynach oraz pracowniach pasiecznych. Najczęściej jednak prowadzi własne pasieki.
Zanim poproszę Panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszym reporterem w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Dawid.
Nie, no dobra, ale powiedz mi tak na serio, to zawsze taki brzuch miałeś wielki, czy cię już któraś pszczoła urządliła? Oj, no przestań, no się nie obrażaj, no przecież żarty takie, no co ci.
Dawid, jesteśmy na wizji.
A, dzień dobry Państwu. Dziś poznamy osobę, która mogłaby się wydawać podkrada miód pszczołom, ale tak naprawdę dzięki niej pszczoły mogą przetrwać zimę, a my możemy cieszyć się pysznym miodem.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pani ten zawód.
Ja po prostu jestem zafascynowana życiem na wsi, a z pszczelarstwem miałam sporo do czynienia, bo moi dziadkowie prowadzili pasiekę. Teraz już te tradycje zanikają, <laughs> moi znajomi uciekają do miast, a ja właśnie nie chcę. Uważam, że to jest bezcenne móc samemu wytworzyć sobie i innym zdrowe i smaczne produkty. No, dlatego wykonuję ten zawód.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu technik pszczelarz. Praca dla osób ceniących kontakt z naturą, możliwość uzyskania dodatkowego dochodu, możliwość korzystania z własnych wyrobów, duża samodzielność działania. Wady wykonywania zawodu technik pszczelarz. Praca na wolnym powietrzu w zmiennych warunkach atmosferycznych. Konieczność noszenia stroju ochronnego, narażenie na użądlenia pszczół, sezonowość pracy.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszym reporterem w terenie. Halo Dawid.
Halo studio, jestem na miejscu.
Czy mógłbyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sama pani słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do pani pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Widzi pan, pszczelarstwo to zawód szczególny, związany bardziej z realizacją własnych pasji i stylu życia. Jeśli chodzi o cechy, cóż, no, najważniejszy jest szacunek dla przyrody i dla pszczół oraz odpowiedzialność. No nie jest to łatwa praca, trzeba być dobrze zorganizowanym i samodzielnym. No i stale poszerzać obszar działań, na przykład wchodzić na rynek z nowymi produktami.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik pszczelarz. Decyduje o optymalnej liczbie rojów pszczelich na danym terenie, prowadzeniu pasieki hodowlanej lub produkcyjnej, wyposażeniu pasieki we właściwe ule, pomieszczenia pomocnicze i sprzęt. Udziela porad dotyczących rozmnażania pszczół, prowadzenia selekcji i doboru hodowlanego. Ocenia stan rodzin pszczelich po zakończonym sezonie miodobrania i przygotowuje pszczoły do zimowania. Obserwuje obloty pszczół z poszczególnych uli i pasiek, przygląda ule oraz decyduje o dokarmianiu pszczół. Wykorzystuje pszczoły do zapylenia kwiatów roślin uprawnych. Organizuje wędrówki pasieki na pożytki pszczele. Zapobiega chorobom i zwalcza szkodniki pszczół. Organizuje i prowadzi miodobrania, pozyskuje wosk, mleczko pszczele, pyłek kwiatowy i inne produkty. Przygotowuje je do sprzedaży, dalszego przerobu lub przechowywania.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Dobrze rozwinięte zmysły manualne, smaku i powonienia to podstawa i warsztat narzędziowy pszczelarza. Dlatego wszelkie ograniczenia sprawności rąk, zaburzenia dotyku i smaku oraz wady wzroku i węchu to poważne ograniczenia w zawodzie technika pszczelarza. Bezwzględnym przeciwwskazaniem jest alergia na jad pszczeli.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie.
Tutaj posłużę się przygotowanym materiałem. Proszę spojrzeć.
Ponieważ w ostatnich latach wzrasta spożycie miodów i zainteresowanie produktami pszczelarskimi, wzrasta również perspektywa tworzenia rodzinnych gospodarstw pasiecznych. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik pszczelarz może prowadzić własną pasiekę lub indywidualne gospodarstwo rolne. Może także podejmować pracę w firmach specjalizujących się w produkcji i przetwarzaniu miodu oraz innych produktów pszczelich na stanowiskach pasiecznik, producent produkcji zwierzęcej, hodowla pszczół i matek pszczelich, instruktor pszczelarstwa, wytwórca produktów pszczelarskich lub operator maszyn i urządzeń rolniczych. Podobne umiejętności mogą być przydatne także w innych zawodach związanych z uprawą roślin, chowem i hodowlą zwierząt.
Na zakończenie chciałabym dodać. Przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję Pani za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik pszczelarz, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki R O L zero trzy i R O L zero dziewięć. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik pszczelarz.
Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek pszczelarz, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki R O L zero trzy. Praca w zawodzie pszczelarz lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik pszczelarz, dwa lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki R O L zero dziewięć lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy R O L zero dziewięć, potwierdzenie kwalifikacji R O L zero dziewięć egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji R O L zero dziewięć, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik pszczelarz. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe R O L zero trzy i R O L zero dziewięć lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji R O L zero trzy i R O L zero dziewięć egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik pszczelarz.